Jesteśmy w Olsztynie, na dworcu. Jak
Że dużo turystów będzie przyjeżdżało do Olsztyna.
Wie pan co, nie mam zdania na ten temat.
Szybciej pociągi jeżdżą?
Szybciej, bez problemów.
Ten wieżowiec to straszy ludzi chyba.
Straszy, nie? No. Siemaneczko, witajcie na kanale Pytamy Ulicę. Dzisiaj jesteśmy w Olsztynie, na dworcu, jak widzicie, który właśnie jest kończony. Został stary napis, będziemy pytać ludzi, czy to dobrze, że ten stary napis został. Czy to dobrze, że ten wieżowiec został tutaj obok dworca stary. No i wbijcie suba, wbijcie łapkę w górę. Wiecie, jak to działa, zapraszamy na ten odcinek. Dzień dobry, ja nazywam się Łukasz, kanał nazywa się Pytamy Ulicę. Powie pan, jak panu się podoba nowy dworzec, nowy obiekt?
Jeszcze nie jest skończony, ale chyba będzie w porządku, mi się wydaje.
A jak pan ocenia to, że zostawili ten stary napis? Widzi pan, nie? Już jest zainstalowany.
To chyba należało do PKS-u ten napis, jak się nie mylę.
Nie, dworzec kolejowy, wie pan?
A dworzec może chyba zniknie, nie? Czy może zabytek to jest, nie wiem.
No nie, no on jest właśnie, został tak jak był, nie? Zdjęli z tamtego budynku starego i zostawili go, więc...
Chyba jest jakieś będzie może wspomnienie, tak coś takiego, nie?
A pamięta pan, kiedy budowano poprzedni dworzec może, czy nie?
Nie mam pojęcia, ale myślę, że lata 70.
No gdzieś tak by było, nie?
No tam
Powiem pan jeszcze taką rzecz, a ten tutaj budynek, to dobrze, że on został, czy lepiej...
No raczej nie.
Raczej nie, raczej straszy, nie?
Raczej nie, bo teraz nowy dworzec będzie kolejowy zrobiony i będą teraz burzyć, to i znowu będzie. Jak może kurzyło się wszystko, nie?
No, dokładnie, dokładnie. No ale to super, że się w końcu doczekaliśmy nowego, nie?
Chyba raczej tak. Chyba laty mają oddać, tak? Jak się nie mylę.
A nie wiem tego, szczerze mówiąc.
Tak mi się wydaje.
No, będzie ładnie wyglądał. Mam nadzieję, że dużo turystów będzie przyjeżdżało do Olsztyna. No i będzie dobrze.
A powiedz mi, co myślisz o tym, bo zobacz, zostawili ten stary napis, nie? Jest ten dobry pomysł?
No właśnie widzę. No, chociaż ze starego dworca została jakaś pamiątka, nie?
No tak, też tak myślę.
No.
A powiedz mi, jak oceniasz to, że zostawili ten budynek, wiesz, tutaj po prawej?
No to tak właśnie to straszy, nie? To tak straszy, to w ogóle, nie wiem, oni to powinni zburzyć to czy coś, nie wiem, bo wyremontować jakieś, nie wiem, pokoje tam porobić, wynajęcia czy coś tam takie różne, nie?
No. Jakiś hotel mały, czy coś w tym stylu.
Tak, tak.
A często korzystasz z dworca tutaj?
Tak, codziennie, bo dojeżdżam do pracy z Marcinkowa, bo
A, jeździsz, a skąd przyjeżdżasz? A, z Marcinkowa. To ile jedzie pociąg z Marcinkowa?
15 minut.
A, to szybciutko.
To Marcinkowo przy Mrągowie, czy to przy Purdzie?
Przy Burdzie.
Przy Purdzie. A też z koleją też się trochę zmieniło, nie? Tory i tak dalej, to wszystko lepiej działa, nie?
Tak, tak. Teraz to tak jak przecież było na początku wszystko było porozkopywane, to przecież autobusy były zastępcze, nie? Do Elbląga czy gdzieś tam było można jechać, tak, nie?
No. Czyli jest lepiej generalnie.
Tak, tak.
Nie w moim stylu.
Nie w pani stylu. Ale starszy, ten poprzedni dworzec był ładniejszy?
Nie, gorszy.
Nie był, <laughs> też nie był. Czyli w gruncie rzeczy, no to dobrze, że powstał nowy, ale...
Wie pan co, jak sobie pomyślę, że tam obok stoi to i obok stoi to, to jakoś tak mi to nie pasuje.
Gryzie się, nie? Prawda? A jak pani może zauważyć, został ten napis z tamtego starego dworca. Czy to dobry pomysł, że oni zostawili ten napis?
Wie pan co, nie mam zdania na ten temat.
No, ja tak sobie myślę, że jest to jakaś taka namiastka starego dworca, taki może sentymentalny powrót trochę do tamtego. Nie był być może ładny, no ale był tu przez wiele lat, prawda?
Wie pan co, takie sentymenty to chyba nie w tych czasach.
Tak, myśli pani?
No jeszcze to coraz ładniej wygląda, zobaczymy, jak będzie na ukończeniu, ale tak dość szybko się prace posuwają ostatnio.
Mhm.
Jak tutaj jestem codziennie, to widać zmiany.
Mhm.
Podoba mi się tylko to, że ten stary dworzec autobusowy i ten budynek tam został, bo to szpeci całą okolicę.
No tak, to wszyscy o tym mówią. A jak można zauważyć, został ten napis stary z poprzedniego dworca. Myśli pani, że to jest dobry pomysł?
No myślę, że tak.
A dlaczego?
Nie mam nic przeciwko. Takie nawiązanie do tego. No w końcu został w tym samym miejscu postawiony. Miała zostać jeszcze ta mozaika zabytkowa. Ciekawe jestem, czy została, czy nie.
W środku ma być?
Ta w środku.
A, no to fajne takie nawiązanie, nie?
Tam gdzieś była takie.
Też mi się to podoba. Jest to ciekawy pomysł, myślę. A często pani tutaj bywa na dworcu?
Codziennie do pracy dojeżdżam tam.
Do pracy pani jeździ. A w kolei sporo się zmieniło, prawda?
Tak.
Na plus?
Na plus.
Szybciej pociągi jeżdżą?
Szybciej, bez problemów większych, jak się zdarzają obsuwy, no to myślę, że rzadziej. W pociągach jest ciepło, także nie mam.
Mhm. Można telefon podładować.
Można.
Na razie jeszcze nie jest skończony, także ciężko ocenić.
No tak patrzę, to konstrukcja jako tako ładnie wygląda, mi się podoba. Co innego patrzeć na ten budynek stary po dworcu PKS, tak, tutaj
PKS, no to jest, jak oceniasz ten...
No beznadzieja. Komuna jak nic.
No. A zobaczcie, że na budynku nowego dworca zamontowany został stary napis. To dobry pomysł?
Tak, jak najbardziej.
A czemu?
A bo to, wiesz, bardzo mi się podobało już wcześniej, nie?
Mhm. Nie, no ten napis jest fajny, no.
W porządku jest. Jest tylko odnowiony i nadaje się.
I nawiązuje trochę do tego starego budynku.
nawiązuje do historii, tak, gdzieś tam niektórzy darzą go uczuciami, wiele tutaj rzeczy działo się i mamy nadzieję, że będzie działo się w przyszłości.
Do historii. Często korzystacie z dworca? Znaczy, czy bywacie tu często, korzystacie?
Na co dzień, tak.
Na co dzień, tak? Dojeżdżacie pociągami, tak?
Tak jest, tak jest.
Rozumiem. I co, i też w kolejnictwie też się dużo zmieniło, nie? Tak na plus moim zdaniem, czy nie? Jak wy to myślicie?
No tak, tylko że...
Jeśli chodzi o infrastrukturę, bo same składy to niekoniecznie.
Aha.
Tu po Region stare wagony jeżdżą i to tak.
Aha.
Natomiast perony, to wszystko co tu mamy, no to pachnie nowością, sprawdza się, wygodnie się korzysta i tak o.
No mam takie same zdanie jak kolega.
Na razie jest w budowie, ale mi się wydaje, że całkiem ładny wyjdzie.
Mhm. Jak widzisz, zobacz, tam ten stary napis został przyklejony do niego. Czy myślisz, że to jest dobry pomysł?
Moim zdaniem tak, nie wygląda najgorzej.
Nie, to jest taka retrospekcja, powrót trochę do jakby nawiązanie do tej starej budowli, może ładna nie była, ale jest spoko ten napis, nie?
Tak. Tak.
A co powiesz o tym budynku po prawej stronie? Czy to dobrze, że on został, czy...
Tak. Znaczy, moim zdaniem fajnie, aby został. To jest tak ogólnie, dzięki niemu rozpoznaję ogólnie, gdzie jest dworzec i tak fajnie.
Mhm, taki charakterystyczny punkt.
Tak, taki charakterystyczny właśnie i moim zdaniem fajnie by było, żeby został.
Mhm. Rozumiem. A powiedz mi, często tu bywasz na dworcu?
Tak, codziennie dojeżdżam w sumie i mam szkołę i praktyki.
Aha. Z daleka dojeżdżasz?
Tak.
Ile podróż twoja trwa?
No, prawie godzinę, z 50 minut.
A jak te pociągi i generalnie ta infrastruktura poprawiło to się ostatnio?
Znaczy, poprawiło się. Pamiętam, że w grudniu dodali tam parę pociągów, ale znowu usunęli. I to trochę szkoda jest, bo na przykład kończę o 14 praktyki, a dopiero 15:50 mam pociąg.
No i musisz czekać tyle czasu, no to...
I tak, i muszę czekać tyle czasu.
No dobra, Ola, dzięki ci za wywiad.
Mam nadzieję, że będzie lepiej. Nie korzystałam jakoś dużo z dworca, ale na pewno będzie miło zobaczyć postęp.
Mhm. A tak generalnie, wiesz, ta architektura, myślisz, że to będzie fajne takie, wiesz, ładne?
Póki co na pewno wygląda dobrze.
Mhm.
Prawdopodobnie lepiej niż następnym razem. Mam tylko nadzieję, że też efekt końcowy będzie taki sam oczywiście.
Mhm. A ten, zobacz, po prawej stronie budynek, to dobrze, że on został, czy nie? Jakie jest twoje zdanie?
Trudno powiedzieć, nie wiem w ogóle, po co ten budynek tam stoi. Myślę, że napis jakoś na pewno nie wyróżnia specjalnie, czy na lepsze, czy na gorsze. Po prostu jest sobie napis. Ale myślę, że jeżeli na efekcie końcowym jakoś będzie ostawać ten napis, na pewno powinni zmienić raczej.
Ja pamiętam jeszcze ceglany budynek.
O, proszę. To w którym roku to było budowa tego poprzedniego dworca? Pamięta pani może?
Oj, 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 zaraz, zaraz. Oni budowali tutaj ten wieżowiec.
Mhm.
Ale który to jest był rok, to ja nie pamiętam.
Gdzieś pewnie lata 70., nie? Coś...
Tak, bo ja przyjechałam tutaj do Stomilu, do pracy, a oni akurat to kończyli.
Mhm. Do pracy? Mhm. I jak ten nowy budynek się pani podoba?
Ten?
Mhm.
Bardzo mi się podobał stary ceglany.
Ceglany, tak. No. Ceglany to się zgodzę, był naprawdę to piękna architektura. Ten później był brzydki, taki komunistyczny.
Nie podobał mi się ten nowy.
Też. A widzi pani, że tam ten napis zostawili stary. Zamontowali ten stary, który był na poprzednim budynku.
Aha, no.
Jak myśli pani, to dobry pomysł jest? Że tak zostawili to?
Nie, trudno mi jest powiedzieć.
Trudno pani powiedzieć. A to, że ten wieżowiec został, to jest dobry pomysł?
Ten wieżowiec to straszy ludzi chyba.
Straszy, nie? No, niektórzy mówią, że straszy. Generalnie większość mówi, że niedobrze, że został, także...
Też mówię, że chyba straszy ludzi. Nie wiem, nie wiem, bo to mi się nie podoba.
Tak, tak, no mi też się nie podoba, nie jest to ładne. Nie jest to ładne. Dobra, siemanko, jesteś na naszym kanale, ale to przypadek, drugi raz.
Oczywiście. Przypadki chodzą parami, jak to mówią.
Tak, tak, tak jest. Słuchaj, chciałem cię zapytać, jak ci się podoba architektura nowego dworca.
Szczerze powiem, ogólnie jest Lekko taka modernistyczna.
Modernistyczna, no.
Taka nowoczesna, powiedzmy szczerze. Jak to będzie wyglądało końcowo, nie wiem, zobaczymy tak naprawdę, jak to się skończy tak naprawdę, ale póki co to nabiera dobrego rozpędu.
No. Wiesz, że tam ten stary napis przytwierdzili do dworca?
Tak, widziałem ogólnie.
Jak ci się ten pomysł podoba generalnie, wiesz?
Jest mega fajnie to wygląda, jest odświeżone, nowocześnie wygląda tak, że jest mega spoko.
Aha. No i taki powrót, taka retrospekcja do starego dworca, nie?
Oczywiście, jak najbardziej, tylko oczywiście no, przeszkadza trochę poboczny dworzec autobusowy.
No, ten budynek jest hardkorowy trochę, nie? No mogliby go, nie wiem, zburzyć albo odnowić, nie mam pojęcia.
No, tam komplikacje mało poszły między tam wojewodą a innymi, więc niestety.
Aha, nie wiem, nie mam wiedzy. Wiesz co, jak tak patrzę sobie na ten budynek, to trochę ten dach mi się tak średnio podoba, ta blacha na tym dachu, bo jak myślisz?
Taki blaszany to jest taki, można powiedzieć, taki stereotypowy, taki dawny, ale powiedzmy, mam nadzieję, że będzie spełniało swoje wszystkie atuty, tak?
Mhm. Dzień dobry, przepraszam, mógłbym zadać parę pytań?
Nie, nie można, nie.
Dobra, dzięki. Możesz takie nagrywać też, jak ja wiesz, właśnie. Jak widzicie, moi drodzy, nie jest łatwo tak złapać właśnie kogoś do wywiadu. Ludzie różnie reagują na kamerę, różnie reagują na mikrofon, ale jak możecie zobaczyć, mamy już nową kostkę, więc jest fajnie, jest profesjonalnie, tylko prezenter taki mało profesjonalny, ale pracujemy nad tym też.
Może ogólnie po prostu ludzie się ciebie boją, wiesz.
Tak, możliwe.
Nie wyglądasz zbyt przyjaźnie i może po prostu powinieneś się bardziej uśmiechać.
No niestety, wyglądam jak chuligan taki. No ale niestety Leonardo DiCaprio odrzucił naszą propozycję współpracy, Robert De Niro też, Al Pacino już za stary mówi, nie będzie się bawił w takie rzeczy, więc zostałem tylko ja.
Ale został jeszcze Robert Lewandowski i Adam Małysz ogólnie.
Małysz rozważa, więc może wymienimy, tak, może wymienimy.
Rozważam.
Kanał nazywa się Pytamy Ulicę i chciałbym pan... Cześć, ja jestem Łukasz, witam was na kanale Pytamy Ulicę.